Cześć wszystkim, dzień dobry, ja nazywam się Ola, witam Was gorąco na moim kanale w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z TBR-em na najbliższy czas. I tak jak możecie wiedzieć, lub nie, jeżeli jesteście tutaj nowi, ja raz na jakiś czas wrzucam sobie taki film właśnie z moimi takimi planami czytelniczymi właśnie na nieokreślony miesiąc. Ja nie lubię się deklarować, jeśli chodzi o miesiąc właśnie kalendarzowy. Powiedziałabym, że te książki prawdopodobnie mogę przeczytać albo w ciągu najbliższego tygodnia, albo w ciągu najbliższego pół roku. Mam nadzieję, że dobrze powiedziałam, tak. No i ja tak sobie planuję i dla mnie to jest taka motywacja, żeby właśnie się przed Wami zdeklarować i trochę nad tymi książkami swoją uwagę pokłonić. Mam nadzieję, że to nie było za bardzo zaplątane. Strasznie dziwnie mówię, więc myślę, że bez zbędnego przedłużania przejdźmy do książek. Niektóre z tych pozycji możecie już oczywiście znać, na moim kanale one się pojawiają dość często, ale pomyślałam, że jak teraz się zdeklaruję, je pokażę, to na pewno po nie sięgnę, bo po pierwsze wyjmę je z regału i położę je gdzieś obok i będę już miała je na wierzchu, co mnie będzie denerwowało i ja będę chciała po nie sięgać, w sensie sięgnąć i przeczytać. A po drugie, tak mi trochę wstyd, że te książki już tak długo leżą i naprawdę ja jestem osobą, która nienawidzi mieć stosów wstydu większego niż, nie wiem, 20 książek. To dla mnie 20 książek nieprzeczytanych to już jest bardzo dużo. Wiem, to jest na standardy książkowych mediów nie za wiele, ale jakby każdy czyta po swojemu, ma tyle książek, ile chce. Ja nikogo nie oceniam, dla mnie to po prostu jest za dużo i chciałabym się z tych książek jakby wyczytywać, jeżeli dobrze mówię. No i myślę, że zaczniemy od pierwszej pozycji. W ogóle dobra, zaczniemy od książek, które aktualnie czytam, żeby powiedzieć Wam, że chcę je skończyć, ponieważ mówiłam o nich w poprzednim filmie, to nie będę mówić za długo. Pierwszą z nich jest właśnie Zakon Mimów, druga część Czasu Żniw. Bardzo lubię autorkę, chciałabym ją skończyć i od czasu, w którym Wam mówiłam o niej we vlogu, nie ruszyłam się ani o stronę, jestem dalej na stronie 60 i chciałabym tę książkę w najbliższym czasie skończyć. Czy mogę Wam powiedzieć w sumie coś więcej o niej? Myślę, że nie trzeba, myślę, że doskonale ją wszyscy znacie, więc ją odłożę. Drugą książką, którą czytam, jest właśnie Pandora i to jest książka czytana we współpracy z wydawnictwem Mowa. Ta książka zainteresowała mnie tym, że gdy wydawnictwo do mnie napisało, reklamowali ją jako coś idealnego dla książek Miller, czyli na przykład dla pieśni o Achillesie lub o Kirke. Ja, wiecie, tych książek bardzo nie lubiłam. Ani Kirke, ani Achilles mi się nie spodobały, dlatego że po prostu styl autorki nie był dla mnie. I więc możecie się zastanawiać, dlaczego wzięłam tę książkę. Dlatego, że jest to historia, która ma w sobie motywy mitologii greckiej, którą ja bardzo lubię i którą bardzo lubię czytać, o której bardzo lubię czytać. Dlatego się zdecydowałam, bo nie jest to książka Miller, więc myślę, że tutaj styl będzie po prostu inny. Z tego, co już przeczytałam, no to wiem, że jest inny. Jestem na stronie 44 i myślę, że tyle o tej pozycji. Oczywiście więcej będzie o niej, jak ją przeczytam. Taką mam przynajmniej nadzieję. I następną książką jest książka, którą też Wam tutaj mówiłam o niej, o której mówiłam i jest to oczywiście Gra Anioła Zafona. Tej książki nie skończyłam, zaczęłam ją kiedyś dawno czytać, skończyłam na stronie 119. Jest to książka z cyklu tego całego właśnie, chyba to się nazywa Cmentarz Zapomnianych Książek, ale nie jestem pewna, mam nadzieję, że nie palnęłam głupoty. Jeśli chodzi o tę całą taką serię, można powiedzieć. Chociaż te książki nie są ze sobą jakoś bardzo mocno powiązane, więc jeżeli nie czytaliście poszczególnych tomów, to chyba można je czytać bardzo luźno, tak mi się przynajmniej wydaje. Z tego co pamiętam, tutaj były chyba jakieś małe nawiązania do Cienia Wiatru, ale nie chcę popełnić gafy, więc może nie będę się tutaj bardziej wypowiadać. Jeśli chodzi o to, dlaczego też chcę książkę przeczytać, no to poza tymi powodami, że jest ona na półce i ona stoi i ja bym chciała w końcu ją ruszyć, to też w ogóle jakby styl autora i Cień Wiatru, który właśnie przeczytałam wcześniej, mnie tak zauroczył, że ja po prostu chcę te książki przeczytać, tylko jakoś nie mam motywacji do tego. W ogóle widzę, że ta książka jak stała chyba jeszcze w Krakowie, to mi trochę pożółkła u góry, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, po prostu. Jest to dobra książka, tak obstawiam, bo dużo ludzi też tak mówi i chciałabym po prostu ją przeczytać. I ostatnią pozycją, którą mam dla Was tutaj do przedstawienia w papierze, jest książka, którą też bardzo wiele z Was zna, tak obstawiam. I oczywiście jest to Ania z Zielonego Wzgórza. Jak możecie wiedzieć, ja posiadam dwa wydania pierwszego tomu, to z tym nowym tłumaczeniem i to. Gdzieś jeszcze by się może trzecie znalazło, ale ja chyba już będę znosić do biblioteki, bo już wyzbyłam się poszczególnych tomów serii, zbieram właśnie w tym wydaniu. Jest to książka dla starszych i dla młodszych. Myślę, że 98% z Was tę książkę zna i przeczytało. Jakiś 1% na pewno nie planuje jej czytać w najbliższej przyszłości, bo pewnie po prostu nie uważa, że to nie jest książka dla nich. A 1%, który zostaje, jeżeli jeszcze się zastanawiacie właśnie nad sięgnięciem po tę książkę, to gorąco Wam ją polecam. Zbliża się wiosna, robi się coraz cieplej, robi się coraz słoneczniej i wydaje mi się, że Ania z Zielonego Wzgórza to jest dobra pozycja właśnie, żeby wejść po prostu w wiosnę. Też w filmie, który niedawno się pojawił na kanale, chciałam o tej książce opowiedzieć, ale jakoś powstrzymało mnie to, że jest to tak popularna historia i tak oczywista, że trochę mi było głupio o niej mówić, ale właśnie dostałam komentarz od Was, że warto o niej wspomnieć i myślę, że rzeczywiście warto wspominać o książkach, które nawet jeśli są znane, to może ktoś ich nie zna jakimś cudem i może ktoś po tę książkę sięgnie właśnie, jeżeli się będzie o niej mówić. Więc ja właśnie zdecydowałam się sięgnąć po Anię z Zielonego Wzgórza tą wiosną. Tej wiosny chcę sięgnąć po tę książkę. I teraz przejdziemy sobie do książek, które dodałam sobie elektronicznie na Legimi, bo jak wiecie, ja bardzo mocno korzystam z Legimi. Cieszę się, że jest taka możliwość, że można sobie książki właśnie w digitalu słuchać i czytać. I pierwszą pozycją, którą sobie tutaj dodałam, jest książka, która ma przepiękną okładkę. Jest to Deviant King i Rina Kent, tak się chyba nazywa autorka, nie wiem, czy to jest pseudonim literacki, czy nie. No, wklejam wam tutaj okładkę. Dlaczego chcę sięgnąć po tę książkę? Po pierwsze, dlatego, że szukam czegoś takiego lekkiego właśnie do odmurzenia i do słuchania na siłowni, na spacerach, bo w trakcie lektury Babel czuję się trochę przytłoczona i chciałabym coś takiego właśnie odprężającego. Akcja dotyczy mojego jednego z ulubionych wątków literackich, czyli Enemies to Lovers. Mamy tutaj historię pary, powiedziałabym, może nawet nie pary, bo oni chyba nie są razem. Nie wiem, o czym jest ta książka tak dokładnie, więc to są takie moje przypuszczenia. Mamy tutaj po prostu uczniów jakiejś szkoły, którzy się bardzo nienawidzą i tam między nimi chyba będzie iskrzyć. Nie mam pojęcia, o czym więcej jest ta książka, ale ma przepiękną okładkę, a jak wiecie, ja jestem okładkową sroką i ja wiem, że tak się nie powinno robić, nie powinno się oceniać książek po okładce, ale ja niestety tak robię i to jest moje podejście, bo uważam, że skoro jest tyle różnych książek na rynku i jeżeli nie mam jakiegoś takiego specyficznego podejścia pod tym, że na przykład lubię autora jakiegoś, albo ktoś mi bardzo poleca daną książkę, to wtedy w grę właśnie wchodzi ocenianie książek po okładce i ja wtedy tak wybieram książki. I uważam, że to nie jest nic złego, ważne, żeby czytać. I kolejną książką, którą sobie tutaj dodałam, w ogóle tych książek mam dużo, ale niektóre w ogóle są już stare, już przeczytane i muszę je posprzątać na tym Legimi. Jest książka Brandona Sandersona Stop Prawa, o której dowiedziałam się od mojej koleżanki w trakcie wyjazdu do Krakowa. Właśnie rozmawiałyśmy o literaturze i ja jej mówiłam o Sandersonie, a ona mi powiedziała, że czytała i czy kojarzę właśnie taką książkę jak Stop Prawa. Ja mówię, że w sumie to słyszałam, ale jakoś jeszcze się za nią nie zabierałam. I ona mi powiedziała, że to jest historia, która się dzieje po trylogii z Mgły Zrodzonego. Ja myślałam, że trylogia z Mgły Zrodzonego to jest taka całkowicie zamknięta historia i rzeczywiście tak jest, ale właśnie jest do niej sequel, który się dzieje później, po wydarzeniach właśnie z finału trzeciego tomu. I to mnie zaskoczyło, bo nie wiedziałam, że akurat Stop Prawa jest o tym. Co prawda te metale mnie trochę tak zastanawiały, czy to nie będzie przypadkiem coś podobnego. No i właśnie dodałam sobie tę książkę na Legimi, będę ją czytać w e-booku, bo nie ma niestety audiobooka. No ale wiecie, że ja Sandersona bardzo lubię, więc będę czytać. Mam nadzieję, że nie robi się za ciemno, bo tutaj widzę, słońce już zachodzi powoli. I myślę, że wspomnę jeszcze o dwóch książkach, o których też już na kanale mówiłam, przynajmniej o jednej z nich. I jest tutaj, chodzi mi oczywiście o Tajemnicę Lost Lake, którą polecała mi Martyna, niedopisana recenzja w filmie, w którym wybierałam książki, bardziej losowałam na podstawie poleceń właśnie moich książkowych koleżanek. To jest, nie mam pojęcia co, może romans, może obyczajówka, może literatura młodzieżowa, a może wszystko w jednym. Ma przepiękną okładkę, tak jak wspominałam przed chwilą, okładkowa sroka się we mnie budzi, ale też tę książkę wylosowałam, więc chciałabym ją troszeczkę podczytać, w sensie wyczytywać ten TBR losowany od koleżanek. I ostatnią książką, o której chciałabym Wam tutaj powiedzieć, jest książka Beth O'Reilly, czyli Poszukiwany, Ukochany. Jest to nowa książka autorki książek takich jak Zamiana albo Współlokatorzy. Ja, jak wiecie, dodałam książkę właśnie Zamiana tej samej autorki do moich ulubionych książek 2023 roku. Bardzo lubię takie klimaty obyczajówkowe, spokojne, gdzie jest leciutki wątek romantyczny, ale niekoniecznie jest on dominujący.
Takie ciepłe, przyjemne książki właśnie na odprężenie. I z racji tego, że właśnie lubię tę autorkę, a jest dostępna książka na Legimi, to będę zdecydowanie ją czytać. W ogóle to nie jest żadna współpraca z Legimi, ja po prostu lubię korzystać z Legimi i Wam polecam też książki, które się pojawiają tutaj, które czytam. No i myślę, że to będzie właśnie książka, po którą też za niedługo sięgnę. Może to będzie książka też właśnie taka idealna na wiosnę. Co prawda nie mam pojęcia, o czym ona jest, bo nie wiem, bo nie czytałam za bardzo opisu, stwierdziłam, że skoro znam autorkę, no to będę ją czytać. I tak to się, moi drodzy, prezentuje na dzisiaj. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeżeli tak, to będzie mi bardzo miło, jeżeli w komentarzu dacie znać coś od siebie, czy Wam właśnie się podobał film, czy będziecie czytać którąś z tych książek, a może już ją czytaliście, którąś z nich i możecie mi dać kilka słów rady, czy warto, czy nie warto, będzie mi bardzo miło. Jeżeli Wam się film podobał, to też nie zapominajcie o łapce w górę, bo to jest bardzo ważne, żeby wspierać kanał. Jeżeli lubicie jakiegoś twórcę, może niekoniecznie mnie, ale po prostu wspierać twórców internetowych, bo to dla nas jest bardzo ważne i pomaga w rozwoju kanału. Ale co ja Wam będę tłumaczyć? Wy wszystko wiecie. Ja się z Wami żegnam i zapraszam Was na wszystkie moje inne filmy. Na razie.